Dzień dobry, witam. Godzina siedemnasta trzydzieści. Zaczynamy nasz codzienny rytuał. Tutaj troszeczkę niedojadów z rana. To chłopakom podgarniemy. O co ci tam chodzi? No, tak jak do tej pory mniej więcej o osiemnastej się zaczynało. Cicho tam! O osiemnastej zaczynaliśmy, to znaczy jak jesteśmy we dwóch statem, to też można tak o osiemnastej jeszcze zacząć, e, bo we dwóch idzie sprawnie, szybko, tym bardziej jak mamy naszykowaną paszę, to tylko podrzucić, pościelić, jest po robocie. E, natomiast samemu no to już trzeba trochę wcześniej, no bo robi się już szybciej ciemno, zresztą za niedługo przestawiamy zegarki, więc, więc tutaj z tą godziną trzeba już się trochę przestawiać. Tutaj za chwilę wam co nieco poopowiadam. Tylko najpierw tym tutaj gagatkom podsunę te resztówki. Plac budowy tu mamy. Nie wiem, czy będzie coś widać, bo tutaj na razie jest brak, brak oświetlenia. Zostało tutaj fragment już podmurowany i podwieszony sufit. No i tutaj nam jeszcze trochę brakuje. Także niedużo brakuje, żeby już właśnie cały sufit był na jednym poziomie. I później bierzemy się właśnie za wylewanie tego murka i, i tutaj resztówki stołu paszowego, tego korytarza paszowego. E, także jak widać, coś tam pomału do przodu, a jak już zniknie ten dwuteownik i zostanie zburzony ten murek, to już całkiem się tutaj przestrzeń zrobi. Ale do tego to jeszcze chwila. Co u naszych byczków? Mają się dobrze. Już. E, zacząłem, zacząłem, zaczęliśmy dawać im trochę kukurydzy. E, jechały na C J C, e, na samej C J C i sianie przez jakiś czas. E, teraz zaczęliśmy dodawać im niedawno kukurydzy, e, no bo się okazało, że chyba troszeczkę był falstart. Myślałem, że te cielaki przyjadą troszeczkę starsze, bo tak jak te mieszańce Angusa do nas przyjechały, no to one już były na, na paszy stałej, więc tutaj bezproblemowo zaczęliśmy im podawać i one faktycznie to jadły. No a tutaj chłopaki są w sumie takie jeszcze do odpajania. Trzy sztuki są takie młodsze. No myślałem, że, że troszeczkę starsze one będą, no ale cóż. Takie simki, Jak już widzieliście w ostatnich filmach, do nas zawitały, zostały zaszczepione. Czym dokładnie to wam jeszcze nie powiem, bo nie otrzymałem karty leczenia, a zmienił nam się tym razem weterynarz i tam jakieś swoje inne metody miał. Jakieś trzy różne specyfiki w dwóch dawkach były zaszczepione i co? I wyszło tam czterysta coś złotych, czterysta pięćdziesiąt chyba na, na tych sześciu cielaków, bo jeszcze szczepiliśmy tutaj z kolczykiem dwadzieścia cztery Angusa, bo on coś nam zaczął tak mocniej kasłać, więc już, o ten tutaj jest. Więc już, no jego też przy okazji czymś tam podratowaliśmy. Także wyszło w sumie chyba tam pięćset pięćdziesiąt złotych za, za siedem sztuk. Pokasują delikatnie raz na jakiś czas, ale nie ma tragedii. Są już żywe, bo wtedy, co wam mówiłem, że tak jedzą i śpią, jedzą i śpią, no to okazało się, że był stan podgorączkowy u wszystkich sześciu. Także reakcja była w porę. I teraz jak widać stoją wszystkie tutaj, pchają się już do żarcia, zaraz im cejotkę sypnę. Ogonami machają, uszy sterczą. Także tfu, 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 odpukać w niemalowane. Miejmy nadzieję, że, że z tymi cielaczkami już będziemy wychodzić na prostą. No i pomimo tego, że one niby są jeszcze do odpojenia, chociaż te trzy młodsze, to nie będziemy już się bawić w odpajanie, tylko skoro zaczęły jeść kukurydzę, to niech sobie dalej jedzą kukurydzę. No, takie miśki eleganckie, białe mordki. Żeście się sklinowali? Czy co? Nie no. No, dobra. Tutaj też im trochę podgarniemy to, co mają. Yy, albo właśnie tą starą kukurydzę to dam najpierw dam najpierw tym większym angusom, a wam damy świeżą paszę. No. Trochę się to miesza ze słomą, ze sianem. Sianko też wam świeże zaraz dam. Cejotka się rozpuszcza od poidła, od wody. Jak nachlapią na cejotkę, to, to się trochę rozpuszcza. Macie trochę siana wy. Okej. Tym to chyba było za dużo dane, bo sporo siano kiszonki niedojedzonej. A wy jak tam macie żarcie? Trzeba trochę przywieźć i słomy trzeba przywieźć. Dobra, to widzimy się za chwilkę.
No, także tak to się ma, jeśli chodzi o rozwożenie paszy. I tutaj paszę rozwozimy już jeden raz dziennie, dlatego teraz tutaj kupeczka zostaje. To jest na rano. Tak samo tutaj tym jegomościom trochę rozsypałem nawet poza stół, ale też na stół paszowy rzucam więcej, żeby po prostu rano podgarnąć i by było z głowy już. I się jeździ tylko raz na jakiś czas. Tutaj takie gorsze zresztą to mogliście zauważyć, że tutaj w rogu była taka gorsza sianokiszonka zepsuta. No to to jest właśnie pozostałość po starej e, kiszonce. E, no nie zakisiło się to <laughs> drugi raz dobrze, bo po prostu no, do starej pryzmy dosypywaliśmy nową i ta stara pryzma tak się właśnie nam troszeczkę nadpsuła. E, także to odrzucamy, co popsute. A to oczywiście elegancka kiszonka do skarmienia. Dobra. Tutaj tym chyba za mało przywiozłem i na rano będzie niestarczająco. Także tak czy siak trzeba będzie chyba rano przypalić capa. I tylko tym tutaj przywieźć. Zresztą jutro niedziela, to może rano sobie przywiozę już na popołudnie, żeby po południu nie jeździć. No, kukurydza rozdana. I póki pamiętam, bo na ostatnim filmie zapomniałem, e, pozdrawiam serdecznie tutaj jednego z widzów, Kornela, jeśli dobrze pamiętam imię. E, Kornel aż spod Rzeszowa tutaj do nas pod Wrocław przyjechał. Oczywiście niespecjalnie do nas, e, tak przy okazji, ale stwierdził, że skoro jest tak blisko, to, e, to fajnie by było zamienić parę zdań. E, także spotkaliśmy się, pogadaliśmy chwilę.
Potwierdziłem, że pozdrowię na filmie, także pozdrawiam, a ostatnio zapomniałem. Dobra, ciśniemy, bo zaraz będzie ciemno. I a propos ciemności, to też tutaj by się przydało światło na zewnątrz, które by nam oświecało ten plac. No i światło ewentualnie tutaj pod tą wiatę, żeby też e, świeciło. Ale to gdzieś w przyszłości. A światło w środku tutaj. No. A tutaj światło w środku będzie umieszczone nad stołami paszowymi, nie tak jak jest teraz tutaj, tylko będą cztery takie lampy L E D, jak wiszą teraz, tylko że ta stara instalacja będzie ściągnięta, a lampy będą nad każdym stołem paszowym. I myślę, że to powinno wystarczyć, bo tutaj będzie ściana, ją pomalujemy na biało, więc to też jakoś będzie troszeczkę odbijać, więc powinno być w miarę jasno. I ewentualnie w przyszłości do capka założyć jakieś światełko, bo jak się wjeżdża tutaj do obory wywalając gnój, no to jednak jest trochę ciemnawo. Trochę mokra słoma jest miejscami, niestety, ale jakoś, jakość prasowania w tym roku nie jest dla mnie zadowalająca. Także trzeba się będzie rozglądać za kurczę nabytkami. Nie no.
Raz właśnie się na filmie wypowiadałem na temat słomy i wiele osób pisało, że w tym roku właśnie słoma bez rewelacji, bo nie wiem, czy nam nie braknie też. Myślę, że będzie od kogo odkupić. No siekaliśmy, to prawda, tutaj się przyznaję, bo to przecież było widać na filmach. Słomę pszenżytnią, trochę pszenicznej nawet poszło w sieczkę i się wszyscy pytali, dziwili, czemu sobie słomy nie zostaje, zostawiacie. Mieliśmy tutaj od, od sąsiada załatwioną słomę, dogadaną. Także w naszym przypadku i wilk syty, i owca cała, bo my sobie trochę sieczki słomy z powrotem do gleby wprowadziliśmy, a mieliśmy w zamian od sąsiada. Tutaj już kwestia dogadania się, ale to ten fakt pominę. No, yy, do czego zmierzam? W ubiegłym roku było prasowane około dziewięciu hektarów i starczyło nam z nawiązką. Stan bydła jest podobny, z tym, że teraz mamy więcej młodzieży. No i myśleliśmy, że skoro w tamtym roku było dziewięć hektarów i słomy było aż nadto, można powiedzieć, z małym zapasem, no to skoro w tym roku spresujemy ponad dziesięć hektarów, no to tym bardziej powinno być e, dobrze. No a tutaj koniec końców zapowiada się, że chyba braknie. No niestety. Nauczka na przyszłość, <laughs> że chyba faktycznie trzeba zostawiać e, sobie ile się da, a tą próchnicę ewentualnie nadrabiać obornikiem i poplonami. Macie trochę więcej, bo widzę, że mokro. No, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście tragedia się nie dzieje, tutaj sobie jakoś poradzimy, ale faktycznie jakbyśmy trochę zostawili więcej tych hektarów, to by było lepiej, no ale któż to wiedział. No i i i i i i i i i e, kurde. I takie coś nam właśnie niekiedy zostaje. E, miał być kupiony flis i tak jak właśnie widać, tak żeśmy kupili, żeśmy nie kupili. E, I też się wypowiadałem, że tak rok temu ta słoma nie nasiąkała wodą, chociaż też była bez flizu, jak nasiąka w tym roku. W tym roku to jest masakra jakaś. Tutaj sporo jest też tego odrzutu takiego. Jak jest pogoda, to to jeszcze trochę przeschnie i, i ścielimy, ale czasami to jest kurczę lipa taka, że... Ech. A jak jest taki gnój, że jest naprawdę gnój, tak jak tutaj to i nie wyschnie, no to po prostu turem się zgarnia i się już wyrzuca na, na pryzmę, bo to nie ma sensu też im gnojem ścielić, bo to przecież nic nie daje. Poza tym, że przybywa w kojcu.
Macie i wy. I tym samym kończymy. No. Siuwać. Także cztery ostatnie grupy są w miarę regularnie kupowane. Tu już nam się zaczyna układać. Tamte dwie grupy też są w miarę obok siebie, ale teraz czekamy z pół roku, zanim sprzedamy. Sprzedamy te dwie grupy i znowu będzie z pół roku przerwy. I dopiero wtedy tutaj się zacznie, chociaż tych sytuacji, że już miało się zacząć, też było kilka. No ale mimo wszystko w grudniu, jak się uda, to jeszcze kupimy jedną grupę, piątą już w tym roku. No i raczej coś z takich właśnie jak te mieszańce Angusa były, czyli już takie pewne na paszę stałą, takie trochę większe. To takie właśnie chciałbym zakupić. Także jak <laughs> ktoś będzie miał na grudzień sześć sztuk, to może się dogadamy. No. Także drobnymi kroczkami, pomalutku, ale cały czas do przodu. Także w tym odcinku to wszystko. Tradycyjnie zapraszam na kolejne i dziękuję za, za uwagę i za poświęcony czas. Do następnego. Cześć.